Siemanko, dzisiaj y, zdrapujemy kolejny opening zdrapek. Mamy i tutaj zakupiliśmy y, łącznie jedenaście zdrapek, osiem zdrapek stokrotka i trzy kółko i krzyżyk.
jedenaście.
Może zaczniemy od stokrotki. Pierwsza stokrotka widzimy. I trzeba zdrapać trzy y, takie same symbole w jednej linii i wtedy będzie wygrana.
Do...
No tu już niestety nie ma. Słoneczko widzimy. Ananas niestety i ananas. Może tutaj się poszczęści. Aparat. Tak, mamy wygraną e, kamera, znaczy.
O.
To jest jeden złotych, widzimy, jeden złotych. No, czyli pierwsza zdrapka już wygrana.
O, no dobrze się zapowiada, słuchajcie.
Postawimy.
Druga zdrapka, stokrotka również.
Drapujemy. No tu nie ma wygranej. Tu również. I trzecie tu też nie ma, czyli ta zdrapka niestety jest pusta. Teraz trzecia zdrapka, stokrotka. Ananas, łódź, czyli tu już przegraliśmy. Mamy palmę, kraba
Raka. Krab. <laughs>
<laughs> i tutaj łódka, napój, czyli ta też jest niestety przegrana.
Pusta jak twoja dziewczyna. <laughs>
<laughs> Tak, jasne.
No.
Okej, już mamy wygraną złotówka. No tu przegrana.
Kurde, jednego kraba nam brakuje.
No i tu przegrana, czyli mamy złotówkę kolejną. I ostatnia y, zdrapka, <laughs> znaczy cztery zdrapki na razie i teraz piąta.
Już nie ma.
No przegrana, przegrana i przegrana, czyli y, na razie wydaliśmy pięć złotych, dwa złote wygraliśmy.
Przegrana i przegrana, kurde. Dobra, i okej, słuchajcie. I będziemy kontynuować dalej te stokrotki. Zdrapujemy dwójką. Dobra, krab, krab, kamera. Kamera, kamera, krab. <laughs> Nie, to trzeba mieć pecha, nie? I napój, statek i palma, więc niestety ta zdrapka przegrana. Kolejna zdrapka, również stokrotka. Na krab, napój. Łódź, słońce, palma, krab, więc przegrana. I ostatnia stokrotka już w tym openingu. Napój, napój, kamera. Palma, statek, yy, łódź, przepraszam. No i tu również, czyli trzy stokrotki przegrane. Lecimy dalej, kółko i krzyżyk.
Zasad tu chyba nie musimy tłumaczyć.
No ważne, żeby po prostu w jednym rzędzie. Da, tu przegrana.
Tu, słuchajcie, również przegrana.
No,
Co za pech.
no mało coś tych wygranych. W poprzednim openingu było lepiej. No nie mamy tutaj nic niestety, czyli podsumowując, wydaliśmy jedenaście złotych na jedenaście zdrapek.
Zero złotych, słuchajcie.
Niestety tylko dwie były wygrane, czyli jesteśmy minus dziewięć.
No, ponad minus dziewięć, niestety, słuchajcie.
Minus dziewięć, nie ponad minus dziewięć, no czyli niestety tylko e, dwie wygrane. To są te nasze wygrane. Jak widzimy, tutaj mamy trzy e, kamery. Jeszcze tutaj może zdrapię. O, widać trzy kamery i tutaj również trzy kamery. I to jest niestety e, najniższa kwota, jaka, jaką można wygrać, e, czyli złotówka.
Jaką można wygrać, tak. No, a dziękujemy i zapraszamy do kolejnego odcinku. Nara.